Dzień dobry, zapraszam na prezentację, w której pokażemy, jak Bizmaster Online pozwala zmniejszyć ilość błędów w księgowości w naszej firmie. Bizmaster Online pozwala automatycznie prowadzić, generować dokumenty księgowe, takie jak ewidencja sprzedaży czy podatkowa księga przychodów i rozchodów. Także dzięki temu, że te dokumenty są generowane automatycznie, my unikamy błędów, bo nie musimy przepisywać tych danych. Kryterium tutaj, żeby dokument trafił do dokumentu księgowego, jest funkcja szczegóły księgowania. Tutaj podajemy, jaki ma być opis zdarzenia. Te ustawienia, które widać tutaj, są to ustawienia domyślne. Zazwyczaj nie musimy tego zmieniać, co oczywiście też jest dobre, bo nie musimy, nie jesteśmy narażeni tutaj na pomyłkę, a więc faktura sprzedaży domyślnie będzie miała taki opis: sprzedaż towarów i usług handlowych, zostanie umieszczona w ewidencji sprzedaży V A T i w kolumnie siódmej podatkowej Księgi Przychodów i Rozchodów. Oczywiście możemy to zmienić, możemy mieć tutaj ustawienia, na przykład tak dla środków trwałych i w ten sposób też unikamy pomyłki, bo mamy już predefiniowane ustawienia. Jeżeli nasza sytuacja księgowa jest bardziej skomplikowana i księgowy doradzi nam, jakie mamy stosować tego typu ustawienia, to możemy tylko je sobie wybierać. Tutaj już są zapamiętane w programie. Podczas używania programu program zapamiętuje te ustawienia, więc to też pozwala nam uniknąć pomyłek. Zobaczmy tą fakturę. Akurat otworzyłem fakturę numer osiemnaście dziewięćdziesiąt siedem. Zobaczmy najpierw w ewidencji sprzedaży V A T. Nacisnę kontrol F i wyszukam ten numer. Tak, tutaj jest ta faktura Elżbieta Słomińska. Mamy tutaj na przykład wartość sprzedaży brutto siedemset cztery złote i kwota netto pięćset siedemdziesiąt dwa złote. Teraz zobaczmy tą samą fakturę w księdze. Tutaj ponownie nasza faktura pięćset siedemdziesiąt dwa złote, wartość sprzedanych towarów i usług i opis właśnie sprzedaż towarów i usług handlowych. Te ustawienia księgowania i to, że możemy je tutaj zapamiętać, ma jeszcze większe znaczenie w przypadku faktur zakupu. W przypadku takich zwykłych faktur zakupu na magazyn to jeszcze nie jest takie istotne. Tutaj mamy to domyślne też ustawienie zakup towarów handlowych. Nie musimy tego zmieniać, jeżeli kupujemy rzeczywiście towary handlowe i one wejdą wtedy do ewidencji zakupów V A T i do księgi w kolumnie zakup towarów handlowych i materiałów.
I to jest bardzo łatwe, bo tutaj wystarczy, że tylko przepiszemy numer faktury. Jak widać, jest tutaj nawet specjalna czcionka, żeby przepisać ten numer bez pomyłek. No i podamy datę faktury, jak również datę sprzedaży na fakturze i już nam to zamówienie zostanie zaksięgowane. Oczywiście według cen, które podamy, no ale nie, nie każde zamówienie chcemy w ten sposób, nie każdą fakturę zakupu chcemy wprowadzać z ilość, z konkretnymi towarami, ich ilościami i cenami. Na przykład faktura za telefon. Tu wystarczy, że podamy łączną kwotę no, według stawek, no bo to do ewidencji zakupów V A T musimy według stawek, ale łączną tylko kwotę bez poszczególnych pozycji. No i tutaj właśnie mamy te ustawienia, które wcześniej pokazałem. One w przypadku takiego rodzaju faktury zakupu są istotne i będą się pewnie różnić między poszczególnymi wpisami, dlatego są cały czas widoczne tu na ekranie. I na przykład właśnie zapłata za telefon zostanie zaksięgowana w ten sposób do ewidencji zakupów V A T i do pozostałych wydatków w księdze, czy też zakup środków trwałych zostanie w specjalny sposób zaksięgowany w ewidencji zakupów V A T i w księdze w pozostałych wydatkach. I możemy oczywiście wpisywać tutaj swoje dowolne, na przykład zapłata za internet i akurat w ten sam sposób zostanie zaksięgowana. Jedyna różnica, że opis zdarzenia w księdze będzie inny. Także to nam pozwala uniknąć pomyłek. Funkcja, która bardzo często się przydaje przy księgowaniu właśnie faktur zakupu tego typu, to jest kopiowanie. Możemy skopiować tą fakturę. Wróćmy do oryginalnego opisu zapłata za telefon i kliknijmy kopiuj. Podamy tutaj jakiś inny numer, pięć pięć na końcu. Możemy wyczyścić kwoty, możemy podać miesiąc. Akurat kopiujemy z sierpnia do sierpnia, no ale dla przykładu, dla prezentacji, zazwyczaj to będzie na następny miesiąc, ale dla, dla przykładu. Tutaj widzimy naszą fakturę pięć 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 na końcu i dokładna kopia, bo nie zaznaczyliśmy wyczyść kwoty, więc kwoty zostały też skopiowane, no ale jak widać wszystkie dane zostały skopiowane i ta faktura, obie będą w naszej, w naszych dokumentach dokładnie w ewidencji zakupów V A T i w księdze. Także jeszcze je zobaczmy. Ewidencja zakupów V A T. I akurat jesteśmy właśnie w sierpniu i tutaj mamy dwie faktury T-Mobile. Ta druga to jest nasza kopia, pięć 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 na końcu. No one są identyczne, no bo nic nie zmienialiśmy.
System kopiuje inteligentnie, jeżeli faktura była z pierwszego sierpnia i skopiowaliśmy ją na sierpień, no to zostanie pierwszego sierpnia, gdyby było na wrzesień, to by było pierwszego września. Oczywiście dodam jeszcze tylko, że te daty oczywiście możemy zmienić, ale no, to są takie domyślne po kopiowaniu. Zobaczmy w księdze i wyszukajmy T-Mobile. Tak jest. Mamy dwie faktury, oryginalna i ta pięć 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 na końcu, zapłata za telefon, identyczne kwoty. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam do rejestracji na stronie Bizmaster Online.